Witam na kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj Wam pokażę bardzo fajny przepis z Ukrainy na zwykłe proste ciasteczka. Zapraszam do oglądania. Do tego potrzebujemy jajka, margaryna, drożdże, mąka, śmietana, cukier, orzeszki. Wszystkie składniki będą opisane w opisie. Na początku bierzemy drożdże i wrzucamy do śmietany. I dobrze trzeba wymieszać. Wszystko nam się dobrze wymieszało. Odkładamy teraz na bok. Rozdzieliłam żółtka od białek i teraz bijamy żółtka. Przygotować osobną miseczkę. Wrzucamy mąkę, margarynę kostkę, troszeczkę ją roztopiła i żółtka, które ubiliśmy. I teraz musimy to wszystko dobrze wymieszać. I tak wygląda nasze ciasto. Teraz do tego dodajemy drożdże z śmietaną. To, które mieszaliśmy na początku. I też wszystko dokładnie trzeba teraz wymieszać i zagnieść takie jednolite ciasto. Ciasto już zaczyna się kleić. Ciasto jest gotowe, odkładamy na bok. Teraz będziemy zbijać białka. Dodajemy do białek szczyptę soli. Białka mamy ubite, dodajemy teraz cukier.
I staramy się zrobić taki podłużny kształt. Teraz będziemy lekko rozciągać i rozsmarujemy. I tak nie do końca, bo będziemy tam sklejać. Posypujemy teraz orzeszkami i zakręcamy. Teraz staramy się zamykać i sklejamy. Przywracamy teraz i będziemy kroić. Kroimy i stawiamy od razu na blachę do pieczenia.
I jeszcze nam wejdą dwa. Wkładamy do piekarnika na dwieście stopni bez termobiegu na dwadzieścia trzydzieści minut. Zobaczymy, jak się upieczą. Wyjęłam ciasteczka po trzydziestu minutach. I tak wyglądają nasze ciasteczka. Bardzo pyszne, kruche i słodkie. Jeśli Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.